Hej, cześć, witajcie widzowie w kolejnym odcineczku z Pet Simulator 99 i dzisiaj porozmawiamy sobie o jajcach, dosłownie o tych pięknych, otwieranych jajkach na spawnie i powiemy sobie wszystko, co należy powiedzieć na ten temat i o tych huge'ach, które możemy zdobyć, jak mamy drugiego rebirfa. Pamiętajcie, że żeby mieć drugiego rebirfa, trzeba zrobić 25. arenkę i na tej 25. arence zrobić pierwszego rebirfa, później wam się gierka restartuje i robicie do 50. wave'a, do 50. arenki i na 50. widzowie arence macie drugiego rebirfa, tak przypomnę, dla tych, którzy dopiero zaczynają. I ogólnie nasza przygoda z otwieraniem jajek jest dość, no, jeżeli chodzi o Pet Simulator 99 widzowie, to ja mam wrażenie, że nie opłaca się otwierać jajek. Naprawdę, można sobie zostawić awka na noc, ale ja wolę, widzowie, zostawić sobie awka na noc i na przykład nazbierać Titanic prezenty. Dosłownie, to jest jedna noc, jakieś 5 prezentów zawsze wpada. Jeden prezent około 600 tysięcy gemów, co nam daje, nie wiem, 2-3 dni i możecie sobie takiego huge'ika tutaj, dosłownie, tego huge, tą huge żyrafę, huge mermaid cata, możecie dosłownie go sobie kupić i nie musicie stać tutaj i otwierać. Dlaczego? Bo moim zdaniem, mając nawet większość Game Passów, widzowie, mega dużo enchantów na Lucka i Huge Huntera, nadal nie da się tego zdobyć. Tytuł, widzowie, nie kłamie, dosłownie, jakby mam już otworzone około 2 milionów jajek. Generalnie, widzowie, w achievementach nawet patrzcie tutaj, ekstrawaganza, ta ekstrawaganza <laughs> tutaj normalnie odpalona, 750 tysięcy i widzowie, później też cały czas otwierałem i liczyłem na to, że pojawi się jakiś huge, chociaż jeden, bo pamiętam, że w PSX-ie, jak był na przykład event walentynkowy, świąteczny, cokolwiek, to te huge leciały naprawdę ładnie i nie trzeba było mieć, widzowie, uwaga, jakiegoś huge huntera, bo huge hunter zwiększa naprawdę mocno nasze szanse na huge'a. Widziałem teraz tak, widzowie, porównanie. Ja na przykład nie mam Huge Huntera, jeszcze go nie kupiłem. Taki na przykład tutaj Drowerku ma Huge Huntera i on dropnął ostatnio tą Huge Żyrafę i jeszcze jakiegoś ziomka. Więc się dwa huge z tych jajek, więc rzeczywiście ten Huge Hunter bardzo pomaga. No ale dla graczy free to play takie 3250 robuxów to jest naprawdę dużo. Mam tutaj na Lucka, mam wszystkie po prostu Game Passy, jakie można mieć, mam nawet deskę, no mam wszystkie paki pokupowane i widzowie, uwaga, w enchantach mam Huge Huntera, do tego mam Lucky Eggsy razy, patrzcie, wszystko na piątkę, nie? Wszystko na piątkę, 600% więcej lucka, czajcie, 600%, 600% plus 25 huge, 625% więcej, a z tego co wiem, to chyba Huge Hunter daje 2,5 tysiąca więcej, także widzowie, ogromny przeskok. Jak zapłacicie Robuxy, to macie ogromny przeskok w waszym lucku, zwiększacie swoje szczęście na Huge'a naprawdę w ogromny sposób, no ale nie gram z tym Huge Hunterem, widzowie, i otwierając około 2 miliony jajek, ja nadal nie mam nawet jednego głupiego Huge'a, wiecie, o co chodzi? Jakby naprawdę, jeżeli chodzi o to otwieranie, to mi się totalnie odechciało. Ja wolę sobie, wiecie, jak w ogóle zdobywam swoje huge, widzowie. Przejdźmy do tego, odpalmy tutaj sobie EQ.
No i to wygląda tak. Prócz tego, że ktoś mi zdonatuje, wiadomo, bo jest na przykład live'ik i są różne donaty, za które bardzo dziękuję, no to słuchajcie, mam taki plan, że aktualnie są święta i najlepiej właśnie na tym się dorobić, widzowie. W jaki sposób? Lecicie na ostatnią mapę, jaką macie, najlepiej Frost Mountain i tutaj, widzowie, musicie patrzeć na czat, musicie patrzeć na komunikaty, ponieważ kiedy sobie tutaj ekspicie, najlepiej zostawić AFK farmę na noc i dosłownie zostawiając na noc na autofarmie i wiecie, enchanty wszystkie pod Treasure Hunter, czyli to mniej więcej, widzowie, wygląda tak. Jeżeli farmię prezenty, to ja sobie daję coś takiego, że fortunkę. Fortunka daje mi diamenty, przy okazji też diamenty farmię, dlaczego nie? I Treasure Huntera mam na piątkę, widzowie, daję go razy 4 i do tego dwa magnety. Ewentualnie robię także 3 huntery i dodatkowo tutaj diamenty, bo to nam zapewnia jeszcze bardzo dużo diamencików. Patrzcie, pierwszy prezent już wyleciał, także widzicie, da się naprawdę ładnie tutaj zarobić. I to wygląda tak, możemy tego diamond sobie dać, ale jak totalnie chcemy iść w prezenty, to Treasure Hunter nawet to można by wyrzucić, ale fortunkę lubię mieć, bo jednak gemy, widzowie, też się ładnie nabijają. Co robię dalej? Odpalam sobie wszystkie potki, czyli tak, na diamenty, na Treasure Huntera na pewno, chociaż teraz mam słabe te potki, bo wszystkie użyłem. Tu mam jedną, o, Treasure Hunter Potion 6, 50% więcej szans na dropy. Widzowie, na pewno, no odpalacie Treasure Huntera na obrażenia, jak macie słabsze pety. Ja tutaj nawet bym nie musiał, chociaż warto i tak odpalić, bo wiecie, na przykład Hasty Flagę, no zanim pójdziecie awka, też warto odpalić, wtedy one szybko biją. Dodatkowo, widzowie, wiadomo, w EQ macie coś takiego jak Candy Cane'y. Candy Cane'y dają nam 1,5% więcej na dropa, szans na dropa jakiegoś fajnego, także to też jest bardzo ważna rzecz, żeby tego użyć. W sumie każdej, że tak powiem, rzeczy, którą macie w EQ, powinniście użyć. I to nie w ilości 1 jak ja teraz, tylko ja tutaj tak prezentuję to. Generalnie używajcie zawsze Eat Max, zanim pójdziecie awka i wszystko na maksa zjadacie, te rainbow fruity, wszystko, dosłownie wszystko, co się da. I widzowie, idąc na takiego awka, naprawdę ogrom tego da się zdobyć. Patrzcie, macie różne tutaj odpalone rzeczy, Treasure Huntera, wtedy lecą też charmy, no różne rzeczy mogą wam wydropić, prócz samych prezentów, a do tego, widzowie, prezenty, które później te Titanic prezenty sprzedajecie za ogromną kaskę. I teraz dlaczego mówię, że Titanic prezenty w ogóle tak łatwo lecą? Bo na razie widzicie, no tak średnio to idzie, co nie? Nie mam też odpalonego, nie mam odpalonej potki, na rzecz tutaj pokazywania nie będę odpalał, bo później chcę sobie w nocy odpalić. Mam naprawdę potężną potkę. I teraz tak, jeżeli chodzi o eventy, to jest taki ten pierniczkowy domek. Jak dobrze wiecie, pierniczkowy domek, gdy się pojawi, dosłownie daje nam bardzo fajne prezenty. Nawet możecie wydropić od razu Titanic Christmas Present. Jeżeli nie, no to taki X-Large, może same małe, nieważne. Wy i tak będziecie na awku i przez noc będzie wam się to zbierało. Te gingerbread house'y, te jakby domki z pierniczka najczęściej lecą właśnie na Frost Mountain, na najdalszym świecie. Bardzo często się tutaj pojawiają. I wtedy macie Treasure Huntera. Jak chcecie, to nawet dajecie kolejnego same Treasure Huntery. I dlaczego dwa magnety, widzowie? Bo magnet trójka maksymalnie jest, więc potrzebujemy 50 punktów. Mamy 25 na jednym. Potrzebujemy 50 i powiecie, no bez sensu, bo zabiera to miejsce na kolejnego Treasure Huntera.
Ale widzowie, jest taki problem, że jak macie jeden magnet, to ten domek z pierniczka bardzo często rozwalany, on jakby wyrzuca z siebie dropa tak różnie. Na przykład stoi tutaj, co nie? Patrzcie, tu stoi gdzie ja, a wydropi to tam, gdzieś poleci tutaj. I wy tego w nocy nie zbierzecie, to ja wolę być ubezpieczony i żeby nie było tak, że mi to zniknie, kiedy ja przyjdę, albo załóżmy, że jest jeszcze sytuacja, że zostawiliście awka na noc i pamiętajcie o tym, że okej, macie tego autoklikera włączonego, oddalacie sobie gierę i gdzieś tam dajecie ten kursor, żeby on sobie tak leżał i żeby się autoklik robił, nie? Ja używam OP autoklikera. Patrzcie, mamy klucz. Bardzo fajny dropik kolejny. Mogę zrobić sobie kolejny kluczyk. A propos, będziemy robili opening, widzowie, w tym odcinku. Taki malutki, być może nam się uda. Więc tutaj, widzowie, punkty dla klanu też zdobędę i zaraz wam powiem o wszystkim. Patrzcie, normalnie kluczyk sobie zrobiliśmy. Także naprawdę, jeżeli chodzi o farmienie, no to tylko tutaj i żeby mieć dwa magnety, pamiętajcie, weku, no bo jednak warto po prostu, no przyciągnąć to wszystko, co wam wypadnie, bo może być tak, że wam neta urwie, nie wiem, wywali was z serwera, bo czasem jest restartowany Pet Simulator i wtedy wam nie podniesie tych wszystkich prezentów, bo domek z pierniczka wyrzuci te dropy gdzieś na bok, a wy nie macie dwóch magnet książek i wam tego nie zbierze. Także polecam po prostu mieć dwa razy magnet książkę, bo naprawdę to ratuje, wiecie, no musicie to podnieść, także na rzecz tego ja wolę mieć dwa magnety, żeby na pewno podniosła mi postać każdy drop z tego domku z pierniczka. Także widzowie, ogólnie, mając na przykład takie 4 Titanic Christmas prezenty, dodatkowo tutaj jakieś prezenty, ja już w tym momencie dosłownie mógłbym zarobić około 3 milionów, nawet na innych moich itemkach, co nie? Powiedzmy, że to EQ, tutaj no nawet załóżmy same prezenty dałyby mi około 2,5 miliona, dodatkowo bym coś sprzedał, jakieś klucze, coś takiego i miałbym już 3 miliony, co nam daje połowę drogi do na przykład Huge Żyrafy, bo Huge Żyrafa powiedzmy, no widziałem, nawet chodzi po 6 milionów, widzowie, także połowa drogi za nami i później kolejny taki dzionek i w 2 dni macie Huge'a nowego tutaj z tego spawna, zamiast stać i po prostu otwierać jajka, na których najpewniej i tak nic nie wydropicie. Znaczy okej, można tutaj stać, ja nikomu nie zabraniam, to każdy decyduje, co tam woli robić, ale wiecie, ja wolę mieć pewność, że sobie pójdę, porozwalam na awku, wiecie, te domki z piernika, że cały czas będą się mi zbierały te Titanic prezenty, sprzedam te prezenty i mam 100% pewność, że w ciągu dnia albo dwóch, jeżeli chodzi o nockę na awka, jak zostawicie komputer na noc, albo w dzień nawet stojąc, po prostu awka i mając autokliker, gdzieś sobie idziecie, nie wiem, obiad zjeść, nie wiem, no coś sobie robicie na podwórku, nie wiem, czy tam, nie wiem w sumie jak się u was mówi, że na dwór się idzie, czy na pole. W każdym razie, widzowie, jesteście gdzie indziej, a wam się farmią prezenty i wtedy te prezenty przerabiacie oczywiście, ja tutaj już wszystkie przerobiłem, no i sobie idziecie je sprzedać. Ja, widzowie, w tym odcinku otworzę, bo chcę spróbować swojego szczęścia dalej, ale polecam wam sprzedawać, bo wtedy zarabiacie miliony i po prostu możecie sobie kupić takiego huge'a ze spawna. Ja otworzyłem około 2 milionów jajek, jak już mówiłem, i totalnie moim zdaniem się to nie opłaca, przynajmniej dla mnie. Dopóki nie będę miał Huge Huntera, to mi się nie chce otwierać tych jajców, widzowie. No taka jest niestety smutna prawda. Wiadomo, każdy ma innego farta, może wam się poszczęścić i ze 100 tysięcy jajek już otworzycie, ale ja bym się też nie łudził, że to jest takie proste, bo znamy Pet Simulatorka, no PSX był łatwiejszy, jeżeli chodzi o Huge, tutaj moim zdaniem jest o wiele ciężej trafić, także naprawdę moim zdaniem, jak mamy takie prezenty, widzowie, jak jest opcja na potężny zarobek świąteczny, to bym wam polecał taki zarobek. Nie wiem, dajcie znać, co wy myślicie w komentarzach i widzowie, a propos mojego klanu, Mamy tutaj, słuchajcie, potężny, potężny odcinek, ponieważ w tym momencie wiem, że spadniemy z topki, ale robimy czwarty poziom. Będziemy mieli czwarty poziom klanu, co da nam bardzo duże bonusy. Patrzcie, 32 miejsce mieliśmy, nawet byliśmy koło Puzonika przez chwilę na 30, także widzowie spadliśmy i spadniemy jeszcze bardziej, a to z jednego powodu, bo chciałbym nam ulepszyć klan level na czwarty. Aktualnie mamy walk speeda 20%, pet walk speeda 3%, damage 12%, a ja robię, widzowie, nam czwarty poziom. Lecimy, nie ma co, no nie ma co czekać, widzowie. I cyk! Co mamy z czwartego poziomu? Ciężko powiedzieć, dobra, zobaczmy, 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 widzowie, mamy drop rate dzisiaj, wow, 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 widzowie, nie, okej, dobra, jakby teraz info do moich klanowiczów, jak ktoś chce, widzowie, wbić do nas, bo niekiedy usuwamy osoby, które są nieaktywne, niestety, do piątku trzeba tutaj do minimum 3 miliony mieć wpłacone, więc będę usuwał osoby, niestety, dodatkowo codziennie wpłacamy ile możemy, bo chcemy, widzowie, w tej topce iść, także teraz spadniemy w topce i potrzebujemy znowu wpłacać ile się da, także info dla moich klanowiczów, wpłacajcie ile macie, ja swoje całe gemy net wpłacę, także proszę bardzo, 96 milionów, no to będziemy na miejscu, uwaga widzowie, też całkiem nieźle, 43, znaczy 44, okej, dla mnie okej, mamy czwarty poziom i widzowie teraz w moim klanie, dlatego potrzebuję tak dużych wymagań, mamy takie duże wymagania. Wpisowe, widzowie, jakby ktoś chciał dołączyć, możecie założyć na Discordzie ticketa w kategorii YouTube'a i po prostu poprosić, że chcecie dołączyć, podać nick, bo przyjmujemy od 2,5 miliona, widzowie, jak was zaproszę, to musicie od razu wpłacić tutaj donate 2,5 miliona. Jak macie 2,5 miliona i codziennie będziecie wpłacali gemy, jesteście tryhardami jak my, to zapraszamy, bo potrzebuję właśnie takich tryhardów. Jeszcze wpłacę wszystko w sumie, dobra tam. Jakby wiecie, ja już mam prawie 12 milionów wpłacone, tu Shadowek 10,5, naprawdę ładnie, panowie. Tutaj te 3 miliony to ładnie, poniżej 3 no już niestety, panowie, musicie się troszkę sprężyć, bo chcemy być w tej topce. Punkty, widzowie, wyglądają tak, 150 tysięcy, mamy 74, no niestety ciężko, ciężko. Ja troszkę teraz tutaj otworzę prezenty, może coś nam wpadnie. I tak, widzowie, robimy wszystko na laka, wiadomo, bo otwieramy sobie prezenciki. Także widzowie, zapraszamy, bo naprawdę mamy przepotężny, dajmy jeszcze na huge'a. Mamy przepotężny klan, widzowie, drop rate 10%. Ja tylko przypomnę, że na przykład takie Candy Cane'y dają zaledwie, już pokazuję, 1,5, a ananas daje 1%, czyli 2,5 i do tego jeszcze z klanu macie cały czas 10% więcej drop rate'u, co oznacza, że z takiego domku z pierniczka i w ogóle ekspiąc sobie to, co mówiłem, ta metoda, to tym bardziej, widzowie, opłaca wam się teraz prezenty dropić przez całą noc, albo dzień nawet, bo naprawdę, wow, mamy czwarty poziom, widzowie, to się dzieje. Czwarty poziom, teraz będziemy robili oczywiście piąty. Jak to się mówi, nic nas nie zatrzyma, 105 milionów potrzebujemy. Oficera też będę niedługo wybierał, będzie to jakby, będą to dwie osoby albo trzy, które najwięcej wpłacą w przeciągu kolejnego tygodnia. Także polecam się starać, naprawdę warto, myślę. Patrzcie, Lady Margot 600 koła, Ketchup 200 koła. Elegancko, właśnie o to mi chodziło. Ja tutaj dalej, widzowie, mam problem z tym zębem, nie wiem, jakoś mi się naostrzył i dalej dziwnie mówię pewnie. Sorki, jakbym, nie wiem, seplenił czy coś, przepraszam, ale normalnie, no nie wiem, no nie chcę mi odpuścić ten ząb. I teraz tak, widzowie.
Jeżeli chodzi o wpłacanie, jak widać, dajemy radę. Tutaj czwarty level klanu. I teraz tak, napiszmy, czwarty level klanu. <laughs> Mamy, albo mamy czwarty level. Wpłacajcie gemy. <laughs> Wpłacajcie dalej gemy, musimy topkę przywrócić. Wpłacajcie dalej gemy. Dobra, takie tutaj sobie damy, patrzcie. I wtedy to się pojawia. Mamy czwarty level, wpłacajcie dalej gemy. Elegancko, więc widzowie, no mamy w końcu ten czwarty. Drop rate jest naprawdę potężnym bonusem z klanu. I teraz widzowie, żeby ten bonus tutaj sobie ładnie zrobić, to odpalmy wszystkie prezenty. Ja otwieram wszystkie, uwaga. Trzy takie widzowie, trzy takie large, bo i tak z nich nic nie zrobię. Dobra, co z tego będziemy mieli, widzowie? Candy Cane'y będę miał na dropa w nocy, więc bardzo, bardzo fajnie. No w tym momencie, a widzowie, zapomniałem o lucku. Potka na lucka oczywiście, największa, więc 150%. No widzowie, sądzę, że i tak nam nic to nie da, ale dobra, gdybym miał Huge Huntera, byłoby łatwiej. Ale otwórzmy jeszcze te malutkie prezenty, taki jeden. Dla klanu zdobędziemy troszkę jeszcze, widzowie, punktów. Może jakoś się uda coś tutaj wyrobić jeszcze z tego. Czy mamy jakieś małe prezenty? Nie mamy. Dobra, i teraz widzowie Titanic prezenty. Dobra, na to każdy czekał, ja wiem. To jest najbardziej, najbardziej potężne, widzowie. No i uwaga, zobaczmy, co te Titanic prezenciki nam dadzą. Po dwa, po dwa, widzowie, damy po dwa. 1700 punktów dla klanu, okej. I co z tego będzie? Uwaga, mamy tutaj Candy Cane'y. No widzowie, tak jak myślałem, mówiłem i zawsze o tym wiedziałem, że nic specjalnego nigdy nam nie wyleci, okej? Jakby ja nie mam farta, widzowie, do otwierania tych Titanic prezentów. Widziałem, że jeden ziomek na nagraniu otworzył Titanica, widzowie, więc jest szansa, naprawdę. Otworzył Titanica. Dosłownie jak zobaczyłem ten film, to mówię, aha, ja tyle otworzyłem, około 20, chłop sobie otworzył 16 i Titanica ma, także no da się wszystko, widzowie. Nawet deskę można fajną zdobyć, której ja niestety, jak widać, nadal nie mogę zdobyć. No, jest mi przykro, ale trudno. Otwieramy, widzowie, ile tylko się da. Wiadomo, też troszkę będę sprzedawał, żeby zarobić, bo ta metoda na sprzedawanie i zarabianie jest naprawdę potężna. Ketchup, kolejny donate, bardzo ładnie. Santa Paw, to ogólnie te Santa Pawsy są mega OP petami, bo widzowie, jak macie te Santa Paws, jak macie stówkę, możecie zrobić na Rainbow i to nam da tutaj wtedy naprawdę potężne obrażenia. On chyba będzie lepszy nawet niż nasz najlepszy, nawet ten Jolly Cat, czy tam jeszcze inny jakiś Shiny. Totalnie, totalnie będzie lepszy wtedy. Dobra widzowie, czas odwiedzić jeszcze Daycare'a. Może tam dostaniemy coś fajnego, uwaga. Bo aktualnie no to średnio, Titanic prezenty Merezikowi nie oddają. Mamy 64 koła, mamy mały prezent, znaczy średni, 11 małych, fajnie, no dobra. No to w sumie widzowie całkiem spoko. Ja dam teraz te Jolly Caty 20 razy, bo to w sumie widzę, że ten luck level nic nie robi, dalej jest zbugowany daycare. Można dać sobie takie po prostu pety i tak dostać dużo gemów. Dobra, więc mamy to wrzucone, ja widzowie zbieram dalej prezenty i tym razem już sprzedaję. Już mi się nie chce. To tylko potwierdza ten film, że robiąc mega dużo openingów, nadal widzowie nie jesteście w stanie po prostu sobie zagwarantować jakiegoś huge'a, czy jakkolwiek, nie wiem, Titanica to już w ogóle, ale huge'a chociażby. Wiadomo, każdy ma innego lucka. Ja jak widzicie lucka nie mam, otworzyłem kolejny raz kolejne 4 prezenty i nic z tego, także jeżeli chodzi o otwieranie, ja raczej wolę tutaj zarobić sobie kaskę i być pewnym, kupić sobie takiego narwala Który jest, ten narwal jest na przykład w właśnie tych prezentach do zdobycia. Wolę sobie kupić takiego huge'a, zdobyć i miałbym luz, nie? Także mamy czwarty level, widzowie, to mnie najbardziej cieszy. Będzie drop rate na noc taki, że dosłownie, no, opłaca się być w żabkach Mereza, wiadomo. Jakby to jest, widzowie, prestiż, bo jesteśmy w top klanach ciągle, czyli jakby jak ktoś nagrywa, nawet pokazuje klany, to jesteśmy w tej topce. No wiadomo, teraz troszkę niżej, bo ulepszyłem klan, ale widzowie, dalej jesteśmy tutaj? Nie, już spadliśmy o wiele, dobra. Czyli jesteśmy generalnie, uwaga, na którym miejscu jesteśmy? Halo. A nie, jestem w pointsach, dobra, już myślałem, że nas nie ma. 42. Moim zdaniem nadal fajne miejsce. Teraz lecimy z powrotem po 30. Mamy czwarty level, widzowie. Mega, mega sprawa, także ja się cieszę. Mimo że z prezentów nic nie ma, to i tak się cieszę. Widzowie, jeżeli chodzi o nowe huge, no to oczywiście mogę wymienić jakiegoś mojego na przykład huge redstone cata shiny i kupić dwa huge ze spawna. Także ja na razie otwieranie sobie odpuszczam, ale no nie wiem, dajcie znać, czy wy otwieracie, czy nie otwieracie. Według mnie się no nie opłaca. 2 miliony jajek, widzowie, żeby nic nie dostać. Tak samo Titanic prezenty, no nie wiem, totalna lipa.